Jak ona jest? Tak chyba, nie? O, to jest wiertareczka. Co nie?
Super, super.
Ty może to, co, będziemy to składać, czy co? Weź to może ten, na dół.
Gdzie to? Poczekaj, muszę kamerę trzymam w ręku, poczekaj. Położę tak. I gdzie mam to wziąć?
Na ziemię postaw.
Tu obok?
No. <clears throat> Zobaczymy, co jest to, to długie.
Stoi wiertareczka. A to też wszystko Holzmana, nie? To wszystko tej samej firmy.
Tej samej, no.
No. A tutaj? To już chyba wiertarki chyba więcej nie będzie, nie? To już chyba co było to z wiertarką. Ty, trzeba w ogóle sprawdzić, czy do tej wiertarki nie trzeba będzie dokupić, jak to się nazywa?
Ty, zobacz jaki długi ten jest.
Wow! A to jest stół do frezarki. Tutaj będzie. Jak to się nazywa? Culaga do frezarki, czy jak to się nazywa?
Po, wózek do czopowania.
A, wózek do czopowania. A, wózek do czopowania. Dobra, weź to też na dół. Zobaczymy, co w tamtym jest. Bajerku.
No, tu mam dalej ten.
A to też ciężkie? U, nie, nie takie ciężkie.
To jest blat chyba do wiertarki, coś mi się tak wydaje. Ty, to ona duża jest, na zdjęciu taka mała się wydaje, nie?
To niemożliwe, żeby to... Tam nie ma takiego blatu. Ja, jak ja tak kupowałem, to tam nie było. To jest...
A, to jest do czopowania, do frezarki.
A, widzisz? Wiertarka jest malutka.
No.
Wiertarka była w bardzo dobrej cenie. Chyba kosztowała niecałe tysiąc złotych.
Do kątu.
A, a to kosztowało... Ta czopiarka kosztowała więcej. Ile ona była? tysiąc dwieście czy coś takiego?
trzysta.
tysiąc trzysta, no. tysiąc trzysta pięćdziesiąt, przypominam sobie.
No.
Ona kosztowała.
To to jest wszystko od tego. Od, od czopiarki.
O kurde, teraz będzie to na...
O, widzisz, mamy ładny docisk. Tylko to trzeba jeszcze ustawić.
No. No właśnie. Najwięcej czasu będzie ustawione.
Mamy zadanie na dzisiaj.
Tak, jak wrócimy. Ale ty, ale wiesz co? Zrób, Piotrek. Zobaczmy jeszcze, czy tu nie ma, czy nie będzie trzeba dokupić wtyczki do naszej tej wiertareczki. Dzień dobry, Tomek Miodek. A dzisiaj dostałem nową dostawę. Usprzętawiam się cały czas. Dzisiaj dostałem wiertareczkę. Piotrek właśnie ustawia wiertareczkę. Taką. Wszystko jest tej samej firmy. Holzman. Holzman. I czopiarka. Nie, to jest czopiarka. To ona jest tutaj dokręcona, będzie... Ona tutaj ma jakieś miejsca, że ją się gdzieś wkręca?
No tu, nie?
Aha, na te miejsca. To jest y, stół do czopowania. Razem z culagą, ze wszystkim. Taki cały komplet to jest to, nie? O! To dzisiaj. Widać jeszcze nie zrobiłem tego wszystkiego. A jeszcze dużo i tak mi ma, e, brakuje rzeczy, bo mm, zamówiłem też maszynę do e, czopów prostych, wiecie, tak żeby ule, nie? Były, można było narożniki łapać, bo takie mi się wydaje, ule są fajne, cool. I tutaj nie ma takiej nick oferty, więc to będzie moja oferta. A teraz w tym momencie mam drzewo, deski, teraz właśnie wychodzę. Tam jest suszarnia. I tam suszę swoje deski. Ta, dzisiaj jest dopiero trzeci dzień. Trzeci dzień to się suszy. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. A suszarnia musi być jeszcze troszeczkę uszczelniona, bo wczoraj jak zapalniczką chodziłem i z płomieniem sprawdzałem, w którym kierunku to wszystko się porusza, to tak jeszcze nie byłem zadowolony, dlatego idę zaraz kupię jeszcze dwie pianki. Ale tutaj normalnie ładnie ciągnie. Tutaj jak się położy płomień, to w tamtą stronę leci, nie? I tu jest tak. Tam jest ten ładunek moich desek. Tu mam na dole takie trochę deski ładne. Szerokie, nie? Półtora kubika. Kumpel mi dał za darmo. No i tu mam yy, takie deski zrobione przez taki bujający się trak. Sam myślałem, żeby kupić sobie taki trak na piłę. Nie? I tutaj sobie wchodzi powietrze. Idzie przez całą długość. O, komin. Zobaczcie, jak to fajnie zawodowo wygląda. I tutaj te powietrze, one sobie podróżuje przez ten cały pawilon. A tutaj jest Wentylator. No na razie to trudno mi powiedzieć, jaki tam jest progres, bo tylko dlatego, że mój czujnik y, y, drewna jeszcze do mnie nie, drew, wilgotności drewna jeszcze do mnie nie przyjechał. I na razie trudno mi to w ogóle ocenić, jak on działa, jaką ma jeszcze sprawność. A wczoraj czy przedwczoraj, jak to było, jak puściłem ten film i pokazywałem stolarnię Tomka Miodka, to od razu miałem telefony, bo widać, że w dużo pszczelarzy i dużo mm, ludzi siedzi w tym biznesie i oni dzwonili do mnie, żeby mi poradzić, nie? Mówili, nie rób tego tak, rób to tak i to było super, bo niektórzy się znają na tym, ja się w ogóle, ja nie ukrywam absolutnie, ja się na tym nie znam, ale się poznam, to nie jest, to nie są loty kosmiczne, będę umiał też suszyć drzewo i ciąć na pile i tak dalej, to tam proste rzeczy. A bardzo dziękuję tym telefonom <laughs> właśnie, że ludzie do mnie bezpośrednio od razu dzwonili i mówili, niektórzy byli normalnie w pracy, dzwonili w czasie pracy. Ciekawe tylko, jak oni oglądali to ten odcinek, jak byli w pracy. No widać, niektórzy mają takie fajne prace, że mogą oglądać telewizor i rozmawiać po pół godziny z Tomkiem Miodkiem. A dzięki im za to. Pozdrawiam.
Nie wiem do czego to jest.
Ja też nie wiem. A tu pisało, że to coś tam jest. Jakiś drift key, że to jest, to jest klucz, to jest coś, słuchaj, do odkręcania.
No czego?
Nie wiem. A ostatnio tam się odezwałem też w ostatnim tym odcinku i tam powiedziałem o tych dotacjach, nie? I to bardzo dużo ludzi, najwięcej miałem pytań właśnie z tymi dotacjami, proszę Państwa. E, tu każdy ma inną. Ja mieszkam w, we wiosce po P G R-owskiej, duże bezrobocie i mój status jest taki, że mm, po prostu jakieś tam inne biura mnie obsługują. My tu mamy innych. Jak ktoś mieszka w mieście, bo tam dzwonił do mnie pan z Opola i się też pytał o te dotacje, no to jeżeli pan mieszka w, w polu, to pan ma zupełnie inny status i pan musi się starać o inne rzeczy. Bo my tutaj mamy agencję rolną, która nam e, w jakiś sposób tutaj yy, organizuje miejsca pracy i tak dalej i tam są można, bo każdy ma inny status. I dlatego uważałem, że odnośnie tych dotacji to, to nawet nie warto po co o tym mówić, bo, bo to jest, bo to każdego, każdy będzie miał swoje inne, in, dotyczyło go będzie co innego. To jak się to nazywa ten stół? Do,
Do czopowania.
do czopowania, złożony jest. Aha. Aha, a czopy się po prostu tutaj... Dla mnie to to jest culaga. Tam czopów tu chyba raczej tym raczej nie będziemy robili, nie?
No nie, ale tak się nazywa, bo jak na przykład drzwi się czopuje, nie? Czy coś.
Aha. To się używa to w ten sposób. Do czop...
No, bo masz ładnie, wiesz, to wypoziomowane, nie?
Aha, no tak. Tutaj musi...
Culaga to tu masz culagę.
Tutaj trzeba jeszcze będzie troszeczkę... No, no, culaga jest tu. Będzie troszeczkę trzeba jeszcze roboty włożyć i wypoziomować to lepiej, nie?
No i poskręcać, żeby było już dobrze ustawione.
Ale chcę tak pokazać tylko, kurczę, jak to wygląda. Bo to są nowe, wczorajsze nabytek.
Tu możemy kąty sobie zmieniać, nie?
Aha. Kąty do wyciągnięcia. No to w zasadzie taki dla mnie stół do frezarki. Dużo łatwiej, nie trzeba trzymać tego w ręku, bo na początku było to wszystko dziwne.
Mm.
Teraz jeszcze...
Jeszcze docisk nie mamy, ale nie wiem, czy będziemy go używać.
Tak. A, docisk. Właśnie, pokaż ten docisk. Docisk też jest fajny. Docisk mi się wydaje... Ten docisk nie wygląda głupio. Ja, ja się nim wczoraj bawiłem.
Tylko że coś, jak się przyciska deskę tutaj, to on się odchyla tak do tyłu.
On...
I odciąga deskę od cula.
Ta, no to, a to dlaczego? Dlaczego? Bo te elementy są z jakiejś blaszki zrobione i zobacz, i tutaj masz ten, ten trzpień tutaj, a to jest jakaś blaszka, kurczę. To są maszyny niby austriackie, ale dzisiaj, co to znaczy austriackie, to mogą być chińskie.
No. Może będziemy go używać, może nie.
Może tak, może nie, a kto to wie. A tutaj dodatkowo, bo tutaj ta frezarka, co nam na początku, jak tutaj ją uruchamialiśmy, mieliśmy problemy z takim... Powinna być miarka, uważaliśmy, że tu powinna być miarka i kupiliśmy sobie wczoraj właśnie dwie takie listewki. Tu były, tu było coś takiego. I teraz musimy je uciąć i klejem do metalu tutaj sobie przykleić, bo tutaj w tej operacji, którą my będziemy robić, to chyba raczej nam to dużo pomoże. Przynajmniej nam się tak wydaje, ale zobaczymy, bo na razie się uczymy i, i to wszystko na ten temat.